Gra Uluk to typowy worker placement, w której odpowiednio zarządzacie swoimi plemieńcami, by zbierali, polowali, a później przetwarzali te zasoby na żywność. Dzięki temu wasze plemię nie zazna głodu. Nie zapominajcie zbudować posągów bogów oraz dbać o ekologię, dzięki której wasza ziemia stanie się urodzajną. Cześć.
Cześć.
Chcecie się może dowiedzieć, jak to jest wyżywić całe swoje plemię, zapewnić jedzenie każdemu tak, aby nikt nie zaznał głodu?
Jeśli nie, to macie taką możliwość w grze Uluk od wydawnictwa Hexy Studio. Oczywiście dziękujemy za podesłanie nam tego egzemplarza do recenzji i już teraz z góry Was zachęcamy do polajkowania tego materiału oraz zasubskrybowania naszego kanału.
Tak. Jest to dla nas motywujące.
Tak. <laughs> I tradycyjnie, zanim przejdziemy do recenzji, najpierw powiemy Wam kilka ciekawostek.
Ciekawostki. Maliny. Wszyscy z nas znają. Dużo ludzi je kocha, uwielbia jeść. My też do tej grupy się zaliczamy. Ale ja na przykład osobiście nie wiedziałem, że maliny należą do rodziny róż. Tak, tych kwiatów róż.
Ja wiedziałam.
Ja nie.
No wiesz, do tej rodziny należy dużo drzew owocowych, krzewów i tak dalej, no ale nie będziemy tu wszystkich wymieniać.
No nie.
Za dużo by to trwało. Ale to no, nie zmienia to faktu, że jest to yy, fajna ciekawostka.
No tak, róże, owoce.
Tak, tak, większość osób może tego nie wiedzieć. Yy, dobra, drugą ciekawostkę powiem Wam na temat wody. No więc woda, jak i miód się nie psuje. Zatem skąd data ważności na butelkach wody? Powodem tego jest to, że data ważności nie dotyczy wody, ale raczej wskazuje, kiedy plastikowa butelka zaczyna uwalniać chemikalia do wody.
O, to ciekawe.
Tak, właśnie dlatego dużo ludzi się czasami pyta, skąd data ważności. No to tak, wody.
Wody. Mhm.
No to już teraz wiecie, że tu chodzi o uwalnianie się chemikaliów.
Z butelki P E T.
Tak, z butelki do wody.
Ok, tyle ciekawostek. Przejdźmy do zawartości pudełka.
Na początek tradycyjnie informacje pudełkowe. W grę Uluk zagracie od jednego do czterech graczy. Wiek dwanaście plus, tak, trochę kombinowania jest.
Tak. Mhm.
Czas około sześćdziesiąt minut, ale to przy pełnym składzie, przy czterech graczach.
Tak, przy pełnym składzie.
Mhm.
Bo przy dwóch graczach to idzie szybciej.
Mhm. Dobra, zobaczcie okładkę. Jest bardzo piękna. Trzeba dodać, to jest polska gra polskich autorów.
Tak.
Za grę odpowiada Dominik Sidorek, a za grafiki Przemysław Gul. Yy...
No świetnie się prezentuje graficznie.
Tak, przyciąga wzrok.
Tak, mhm, przyciąga wzrok, uwagę od razu.
Naprawdę świetna jest. Mhm. Ok, na początek pokażemy planszę, tylko że mamy taki bliski kadr, żeby można było pokazać resztę, to pokażemy ją w pewnym sensie złożoną. Zobaczcie, bo generalnie zajmuje dużo miejsca.
Tak, ona jest duża.
Dużo, niedużo. O. Jest bardzo fajna, kolorowa, ikonograficzna. Ikonografia jest czytelna, wszystko jest jasne, objaśnienia, miejsca. Bardzo fajnie się prezentuje na stole, naprawdę. Yy, ok, co jeszcze znajdziemy w pudełeczku? Może planszetki gracza.
Tak. Planszetki gracza, one mogą się Wam wydać, że są takie same, a tak naprawdę nie są. One są bardzo do siebie podobne, ale każda z nich ma inne funkcje. Tutaj chodzi o te strzałki właśnie.
Mhm.
I na każdej planszy jest oczywiście tutaj w rogu przedstawiony, yy, tak, inny plemieniec.
Plemieniec. <laughs> Oczywiście fajne zwierzątko.
Tak.
Yy, jak widzicie, czytelne, prosta ikonografia, kolorowa, ale stonowana. Gruba tektura, naprawdę.
Tak, tutaj każdy, każde zwierzę ma swój przysmak, o czym się dowiecie zresztą niebawem w recenzji.
Mhm. Z dalszej części recenzji, dokładnie.
Tak.
Przejdźmy do kolejnej rzeczy. Mm, biple.
Tak, możemy pokazać miple, też są bardzo ładnie zrobione. Są w, w czterech kolorach: zielone, fioletowe, czerwone i, i szare, tak.
Mhm. I takie szare. Mhm.
Szare to są y, ptaki, są hipcie.
Mhm. Jest ich więcej, wszystkich nie wyjmiemy oczywiście.
Tak, jest ich więcej, tylko tutaj tak przykładowo Wam pokazujemy. Y, oczywiście się odróżniają od siebie i kolorowo też bardzo ładnie się prezentują.
<laughs> Tak jest.
Wykonanie też jest bardzo ładne, bo ze szczegółami tutaj widać na tych miplach rysunki tych zwierząt, tych plemieńców.
Mhm, mhm. Ok, skoro o plemieńcach mowa, to mamy znaczniki szczęścia.
O, tak.
Odsunę troszkę to. Znaczniki szczęścia. Każdy gracz ma swój znacznik, który przesuwa się na torze. To są punkty po prostu. Punkty.
Mhm.
Przesuwacie na torze punktów. Ok, skoro drewniane elementy mieliśmy, to pokażmy znaczniki urodzaju.
O, też.
Mhm. Z jednej strony są y, żółte, gładkie, ta strona głównie jest ta strona, kiedy urodzaj wzrośnie lub spadnie.
O, i trzeba dodać, że te znaczniki są drewniane, miple też są drewniane, także to się bardzo chwali, że wszystko to jest drewno, a nie plastik.
Mhm. Skoro mowa o plemieńcach, no to na pewno oni muszą jeść. Mamy znaczniki jedzenia.
Tak. Tak, to są, tak jak możecie zauważyć, tak, takie przedstawiony jest talerz z widelcem i nożem.
Dokładnie żetony zasobów. Ok, a skoro nie wyżywicie, to dostaniecie żetony głodu.
Głodu, tak.
Patrzcie, za każdy minus trzy punkty na koniec gry.
Tak. A z jednej, z jednej strony tutaj jest taki fajny szczegół, który trzeba zauważyć, bo jak jest ta miseczka, to tutaj w rogu jest taka mała czaszeczka.
Trzeba uważać. Mhm.
<laughs> Fajna.
O, tego nie widziałem, widzisz?
No, ba- bardzo ładny, istotny szczegół.
Skoro mowa o czaszkach, to proszę bardzo.
O,
Czaszki oznaczają truciznę i w tym przypadku akurat nie są to złe rzeczy, ponieważ trucizna to jest tak jakby dodatkowy plemieniec na pewnym polu planszy i daje Wam takie, byście mieli dodatkowego jednego plemieńca. Bardzo fajna rzecz.
tak.
Yy, oprócz tego przy grze dwuosobowej, trzyosobowej, jedno- dwuosobowej są specjalne znaczniki, które zamieniają, trochę zmieniają, modyfikują yy, planszę, yy, by było łatwiej grać w dwie, trzy, dwie osoby.
Mhm. Może teraz pokażemy żetony posągów, które występują. Leciutko tutaj trochę przesunę.
Aha, dobra, dobra.
O, bo są żetony posągów i oczywiście są też posągi na standach.
Ja je tak położę.
Tak.
Do kadru, żeby było widać. Mhm.
O, które też się bardzo świetnie prezentują.
O, tego postawię.
Tak, bardzo ładne są.
<laughs> e, ok. Żeton pierwszego gracza, a z drugiej strony żeton darmozjadów do gry jednoosobowej.
O. Mhm. Też bardzo ładne.
No to z takich rzeczy wszystko. Zostały karty.
Tak, jeszcze karty są do pokazania.
Ok. E, karty uczty. Są tylko cztery. Bardzo fajne, kolorowe. Każdy gracz dostaje. To są takie jakby do wykonania misje. Misje, nie misje. No, jeżeli spełnimy warunki na koniec gry, dostajemy za to odpowiednie punkty. Różne punkty są, prawda?
Mhm. I jeszcze zostały jedne karty.
Dwie, dwie, dwie rodzaje kart jeszcze.
Aha.
To są karty wynalazków.
Mhm, dobrze. No to ja możecie zauważyć, że tutaj graficznie też się bardzo ładnie prezentują.
Świetna ikonografia, naprawdę.
Tak, świetnie.
Czytelne.
Wszystko jest czytelne, o, tu do góry nogami, wszystko jest czytelne, zrozumiałe, przejrzyste.
Mhm.
Także, o, a tak na odwrocie.
Dokładnie. I jeszcze są karty darmozjadów do gry solo. Wyglądają bardzo podobnie, tylko mają inne cechy, inne warunki. Nie korzystaliśmy z nich, ponieważ my nie gramy gry solo. Dobra, co do jakości.
Jakość, tak, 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 jakość jest naprawdę bardzo dobra, nie ma się do czego przyczepić, tak jak mówiliśmy, wszystkie miple są drewniane, bardzo ładnie wykonane, ze szczegółami, wszystko widać, co jest przedstawione na nich, jakie zwierzę i jeśli chodzi tak, tak, tektura w żetony, wszystko też jest grube, Też i, i graficznie dobrze przedstawione karty.
Naprawdę nie ma się do czego przyczepić, prawda? Mhm. Tektura karton gruby. Mhm. Karty są grube.
Karty są dosyć grube.
Mhm.
One nie są, one, one nie są, mhm, one nie są płótnowane, ale nie są ani takie bardzo cienkie, ani też bardzo grube.
Nie są płótnowane. Mhm.
One są takie,
Grube są. W stosunku do innych kart są grube. Muszę przyznać.
takie wypośrodkowane są.
No dobra.
No.
<laughs> Ok, słuchajcie, to wszystko, co znajdziecie w grze Uluk. Przejdźmy do recenzji.
Tak. Przedstawimy Wam teraz nasze wrażenia z gry Uluk. Po pierwsze, na wstępie trzeba zaznaczyć, że graficznie gra prezentuje się ślicznie. Jak sami mogliście zauważyć na informacjach pudełkowych, te wszystkie rysunki zwierząt, posągi, one naprawdę świetnie zostały przedstawione.
Mhm, mhm.
Jeśli chodzi o kolorystykę, no to ona jest tutaj też wyważona, stonowana, także też bardzo dobrze tutaj wszystko zostało zrobione, wszystko się wpasowuje.
Mhm. Dokładnie, jestem pod wrażeniem kart. Proste, a treściwe.
Mhm. Tak, no bo to też o to chodzi, że to ma być proste i czytelne, to też jest bardzo dobre rozwiązanie.
Mhm. Dokładnie, świetna ikonografia.
Tak.
Yy, teraz tak, Uluk to gra przede wszystkim worker placement. Yy, I tutaj, mm, jak w każdym worker placemencie, trzeba przewidywać ruchy na przyszłość, na kilka tur.
Mhm. Mhm.
I no, to jest konkret, tutaj wszystko jest zgodne z tym, co chce przedstawić worker placement. Tak powinno być, tak jest. Jest świetnie.
Tak. <laughs> Czyli generalnie no tutaj trzeba planować. Tutaj, tak, tutaj chodzi o plano-, planowanie, zbieranie, no i przetwarzanie całej tej żywności.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiadomo, żeby nie było głodu, żeby wszyscy w plemieniu zostali wyżywieni.
<laughs> Dokładnie.
Tak.
Wysyłacie do tego oczywiście robotników.
Mhm.
Gra sama w sobie jest bardzo przyjemna w rozgrywce. Planowanie to samo odkładanie tych robotników, naszych plemieńców na polowanie, zbieranie, potem przetwarzanie tych polach wszystkich, czy to świątynia, czy to szama, szam, szamanstwo, <laughs> czy w, świąt-, czy w, w, w kuźni, powoduje to, że czas ucieka, mimo że no osiem minut trzeba poświęcić na grę.
Szamani. Tak, szamaństwo. Mhm.
No, czas ucieka, a i nawet nie spostrzeżemy się, że kurczę, ostatnia runda?
Tak.
Szósta runda?
Mhm. Tak, no nam to właśnie bardzo szybko wszystko leciało, no nawet nie czuliśmy, kiedy ten czas właśnie tak zleciał szybko.
Mhm. No bo jest przyjemnie.
Tak, no wiadomo, jak jest przyjemna gra, to nie odczuwasz właśnie tego upływu czasu, tak.
<laughs> Mhm. Co nam się podoba jeszcze?
To, że jest tu motyw psującego się jedzenia.
O tak.
Tak, właśnie to jest świetnie też zrobione, bo tak jak w realu, wiadomo, jedzenie zawsze się tam komuś w domu na pewno kiedyś popsuło.
Jakieś na pewno.
Jakiś na pewno kiedyś nie zdążył czegoś wykorzystać w odpowiednim czasie, zjeść, zużyć, no i się niestety popsuło.
<laughs>
No i w tej grze też jest właśnie ten motyw pokazany psującego się jedzenia i w grze możecie jeszcze te psujące jedzenie wykorzystać.
Tak. Tak, do końca rundy. Potem niestety popsuło się wek.
Tak. Tak, no tak jak w, tak jak w życiu.
W rzeczywistości. Co jeszcze nam się podoba w grze Uluk?
Na pewno język plemieńców i nazewnictwo poszczególnych produktów.
Mhm. Mhm.
To też jest bardzo fajny motyw, że tutaj generalnie każdy produkt jest odpowiednio nazwany.
Mhm.
Właśnie tym specyficznym językiem, to, to może coś tam znajdziesz, jakiś przykład.
Same plemiona Harere, Utombe Ifume, Zhodani.
O, tak, to jest właśnie, o, bulwa.
Na, na przykład twarda bulwa Mgobu.
Magobu, tak właśnie. To też jest fajne, że możecie albo mówić tak, jak jest tam właśnie podane, że martwa bu- bulwa albo magobu.
Mhm. Mgobu.
To, to jest właśnie też fajne i fajny jest też motyw w instrukcji, jak są pokazane, wiesz, te zwierzaczki po bokach, to takie ich sentencje tam są pod, tak, są podpięte, podpięte właśnie w tym języku i potem są pod spodem przetłumaczone.
Mhm. W języku tłumaczone. Mhm.
To też jest właśnie, no to jest świetny, świetny pomysł.
Dokładnie. Fajne to jest, mimo że i tak używaliśmy robak, szynka, ryba, wiadomo.
Ja mówiłam glizda.
<laughs> Glizda. Może być.
Mhm.
Fajne jest to, że plemieńców można rozmnażać, ale trzeba pamiętać, że każda kolejna postać w grze w twoim plemieniu to jest kolejna gęba do wyżywienia.
Mhm. Tak.
Powiem tak kolokwialnie, ale no trzeba o tym pamiętać.
Mhm. Tak.
To jest bardzo fajny motyw. No wiadomo, chce się więcej tych plemieńców zdobyć, żeby więcej móc wykonać tego, co dzieje się w rundzie, no ale też trzeba więcej uzbierać żywności.
Mhm. No tak, no wiesz, tak właśnie to jest fajne, fajnie pokazane, że tak jak jest w życiu, wiadomo, jak jest więcej gdzieś ludzi, jakieś plemię się powiększa, czy wiesz, w ogóle na, następuje jakiś tam przyrost, to wiadomo, że jest to, jak to się mówi, kolejna gęba do wyżywienia, więcej trzeba wtedy wykarmić osób.
<laughs> Mhm. Dokładnie.
Co dalej? Karty wynalazków.
O tak.
Tak, to też jest fajny motyw, gdyż pozwalają rozwijać się plemieniu i dają też bonusy do akcji.
Mhm. Tak, y, można zdobyć po jednej karcie y, w każdej rundzie i to jest fajne, karty mają tu symbole i nie można mieć innej karty z takim samym symbolem, czyli wiadomo, jeżeli gracz nastawiony jest na zdobywanie kart y, wynalazków, a wyjdą mu, albo inni gracze zabiorą te, które, które on na przykład ma symbol, no tej karty nie może zdobyć.
Mhm.
To jest fajne.
Mhm.
Takie fajnie się rozkłada, że, że nie może wszystkiego mieć jeden gracz, prawda?
Tak. Mhm.
To jest też fajne, naprawdę.
Tak, tak, tak fajnie wyrównane to jest.
Mhm. Co jeszcze? Planszetki graczy.
O!
Asymetryczne. Widzieliście to na, w, w zawartości pudełka.
Mhm.
A co jest fajne, że mimo że wyglądają bardzo podobnie, to jednak różnią się elementami właśnie yy, pożywienia.
Mhm. Tak.
Każde plemię ma swoje przysmaki, ma rzeczy, które się częściej psują u nich, które na przykład mogą przetworzyć w inne rzeczy.
Taki.
I to jest fajne, ponieważ każdą, każdym plemieniem należy grać troszkę inaczej.
Mhm. Mhm. Tak. No, kolejną rzeczą jest ekologia.
O!
Tak, to też jest bardzo ciekawe rozwiązanie zależności podczas polowania i zbieractwa, bo zmienia się urodza-, tak, urodzaj danego produktu.
Mhm. Mhm. Urodzaj. Mhm. To jest świetne.
Jeden spada, a drugi może wzrosnąć.
To jest świetne w tym względem, innowacyjne, ponieważ wiadomo, tak jak w rzeczywistości, jeżeli rzuci się jakieś plemiona, rzucą się, ludzie rzucą się na jakiś produkt, to wiadomo, że tego produktu będzie mniej, przez to inny wzrośnie bardziej lub innego będzie mniej, bo na przykład żywił się tamtym, prawda?
Tak. Mhm. Będzie mniej. Tak. Mhm.
To jest świetnie rozwiązane. To jest świetnie rozwiązane i naprawdę to mi się bardzo podoba, że, że mm, dokładnie, dokładnie.
Mhm. Tak. Oddaje rzeczywistość też. Mhm. Tak.
I to też pozwala y, tak planować gry, ponieważ tak jak wspomnieliśmy, każdy gracz, każda plemię ma inne smakołyki, inne przetwarza te produkty.
Mhm.
Nagle okaże się, że wszyscy rzucili się na coś, czego on potrzebował w następnej rundzie i tego nie ma.
Mhm.
<laughs> Świetne rozwiązanie, naprawdę to jest y, bardzo duży plus tej gry, moim zdaniem.
Tak. Tak, tak. Moim też, tak jak w realu, wiesz, każdy kraj ma swój jakiś przysmak, z którego słynie, każdy kraj też jakoś y, inaczej zużywa dany produk-, y, produkt, y, jedni więcej, drudzy mniej, tak jak właśnie, tak jak właśnie mówiłeś.
Mhm. Mhm. To jest rewelacja, naprawdę.
Mhm. Tak.
Co jeszcze?
Mm, możliwość punktowania y, podczas rundy z kilku miejsc.
Mhm. Tak. Mhm.
Tak, wiadomo, tak jak pokazywaliśmy w informacjach pudełkowych, posągi, szaman, świątynia y, i święto, tak jeszcze, tak ze święta jeszcze można punktować, także to też jest ciekawe rozwiązanie.
Święto. Przepoj święto. Mhm. Tak, bo, bo jest kilka dróg do zwycięstwa.
Tak, tak, i można sobie na kilka sposobów y, nabyć punktów.
Rozplanować przez sześć rund, naprawdę można to ładnie rozplanować.
Mhm. Tak.
Wyciągnijmy wnioski z tego wszystkiego, co usłyszeliście od nas od, o grze Uluk. Eee, tradycyjnie dwa pytania i, i postaramy się je ładnie zobrazować <laughs> słowami.
Dwie odpowiedzi. Tak. Odpowiedzieć, uzasadnić.
<laughs> Czy grało nam się dobrze i gra nam się podoba?
Mhm. Tak. Grało nam się dobrze i gra nam się podoba.
Tak. Jest to, jest to bardzo fajny, przyjemny, rodzinny tytuł na późne wieczory lub wczesne poranki.
Może ro- rozwijmy to trochę.
<laughs> Żartuję oczywiście. O każdej porze dnia i nocy, ale mm, według mnie
Mhm.
Fajnie jest w niego grać wieczorkiem. Tak, to taki tytuł właśnie taki po całym ciężkim dniu pracy usiąść sobie takie fajnie, rozluźnić się, bo naprawdę trzeba trochę przemyśleć te, przewidywać te ruchy, pomyśleć, ale nie jest to jakaś ciężka gra.
Mhm. Na rozluźnienie. Mhm. Nie, właśnie, ona jest, ona jest przyjemna, taka właśnie w sam raz, żeby się wyluzować.
Mhm. Mhm.
Y, Ona płynnie, sprawnie przebiega, także taka właśnie, wiesz, w, sa-, w, w sam raz nie musisz tutaj siedzieć nie wiadomo ile i główkować.
Mhm. Dokładnie. My bardzo lubimy worker placement, więc y, dla nas to jest, to jest y, świetny tytuł w naszej kolekcji.
Mhm. Tak.
Ok, dla kogo jest gra Uluk i czy polecamy?
Polecamy.
Mhm.
Przede wszystkim, y, na pewno jest to gra, y, rodzinna.
Mhm. Dokładnie. Tak jak wspomnieliśmy, no, y, sądzę, że każdy przy niej będzie bawił dobrze.
Mhm.
Zasady nie są trudne. Można opanować się w dość szybkim czasie. Y, co prawda na, przy czterech graczach sześć minut to spokojnie zajdzie.
Mhm.
Ale tak jak mówiliśmy, czas płynie miło.
Tak, czas płynie, czas płynie miło, także no na pewno wiesz, i rodzina, i czy tam nawet znajomi, jak tam wpadną, to tak bez problemu można tą grę, oj, można tą grę wyłożyć, żeby sobie wszy-, wszyscy zagrali, poznali, bo mówię, ona jest i przyjemna, y, nie tylko w rozgrywce, i dla oka też jest bardzo przyjemna, bo mi się właśnie te rysunki, te grafiki bardzo podobają.
<laughs> Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
One są takie wyważone, stonowane, ale są naprawdę bardzo ładne.
Ślicznie wygląda na stole.
Mhm.
Mhm.
Tak.
<laughs> No.
O, właśnie i średni próg wejścia tutaj jest przede wszystkim, więc, y, dlatego te, też można polecić.
Mhm. Oczywiście, że tak. E, wiadomo, jest to worker placement, więc y, nie zagrają w tą grę osoby, które nie lubią tego typu gier. Ale to, to wiadomo, jak ktoś nie lubi, to nie siada do takich gier, prawda?
Mhm. No tak, wiadomo.
My też nie lubimy Ameritrashy jakichś typowych, takich albo bitewniaków, y, dlatego do nich nie siadamy, więc tutaj...
Mhm.
Okej. Okay. Co chciałem powiedzieć?
<laughs> Zawiesiłeś się.
<laughs> Zawiesiłem się, przepraszam.
Tak, y, tak, i polecamy też wszystkim osobom, które na pewno chcą się sprawdzić w planowaniu.
E, polecamy. I w gotowaniu.
<laughs> W planowaniu i w gotowaniu, tak, bo tutaj jest, y, no sporo jest tego planowania, to przede wszystkim, także jeżeli ktoś się chce sprawdzić, no to tym bardziej powinien.
<laughs> Mhm. Dokładnie. Polecamy, zwróćcie uwagę na ten tytuł, jest y, naprawdę wart uwagi.
Tak.
Y, I nie jest to gra, która wyląduje na półce i będzie leżała do następnego razu pół roku.
Nie, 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 u, na, na pewno nie u nas, bo już ostatnio ciągle przecież w nią gramy, także musimy się nasycić.
Według nas. Mhm. Dokładnie. Okej. To było wszystko.
Mhm.
Przejdźmy do zakończenia.
Jeżeli zostaliście z nami do tego czasu, to możemy Wam tylko podziękować i pogratulować <laughs> wytrwałości.
Tak.
Dziękujemy, jest nam niezmiernie miło.
Tak, oczywiście zachęcamy Was do polajkowania tego materiału, zasubskrybowania naszego kanału. Będziecie wtedy na bieżąco z naszymi materiałami.
Mhm.
A jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat innych gier, to zapraszamy Was jak zawsze na planszeo kropka p l.
Jeszcze polecamy Playmaty, sklep, yy, duży wybór mat, dice tray.
Tak. Tak, tą matę mamy od nich, także jak na razie bardzo dobrze się sprawdza, także polecamy, zajrzyjcie tam, na pewno znajdziecie coś dla siebie.
<laughs> Dokładnie. Zapowiedzmy kolejną recenzję.
No tak. No, w następnej recenzji przyjrzymy się dwóm książkom paragrafowym, w których główny bohater zabierze nas na autostrady postapokaliptycznego Teksasu.
Mhm. I tu dość dużo powiedzieliśmy. Może na tym skończmy.
Tak. Już tak, na tym skończmy, bo już z tego można dużo się domyślić pewnych rzeczy.
<laughs> Tak. Ok, oglądaliście kanał Planszówki na Stół. Dziękujemy.
Do następnej recenzji.
Cześć.
Cześć.